Przedstawiamy smarownicę SKF TLGB21 dostarczaną w kompletnym zestawie gotowym do pracy od razu po rozpakowaniu. W solidnej walizce znajdziesz m.in. czytelną instrukcję obsługi oraz podstawowe informacje serwisowe. Dołączony regulowany pasek ułatwia przenoszenie smarownicy, poprawia ergonomię i zwiększa komfort pracy w terenie. W zestawie znajduje się również ładowarka sieciowa, dzięki której szybko i bezpiecznie naładujesz akumulator. A w centralnej części zestawu sama smarownica TLGB21, wykonana z trwałych materiałów i przystosowana do pracy w wymagających warunkach. W standardzie otrzymujesz akumulator o pojemności 2,5 Ah, zapewniający długi czas pracy na jednym ładowaniu. Smarownica współpracuje ze standardową odkręcaną tubą dostosowaną do kartuszy 400 g. Umożliwia także zasysanie smaru bezpośrednio z beczki, co znacznie zwiększa elastyczność zastosowań. Model ten wyposażono w zbrojony wąż wysokociśnieniowy o długości 1200 mm, zapewniający wygodny dostęp nawet do trudno położonych punktów smarowania. W pełni naładowana bateria pozwala na podanie nawet 24 kartuszy smaru przy maksymalnym ciśnieniu wynoszącym 690 bar. Wbudowany wyświetlacz umożliwia monitorowanie poziomu smaru, naładowania akumulatora oraz dokładnej ilości podanego smaru.